No już.
Dzień dobry, a mamy taki dzień dzisiaj. Y, chciałem podkreślić, żeby jeszcze weź nagraj, bo do mnie ostatnio y, lekarz dzwonił, y, jakiś ważny z, z tego, y, z Białegostoku, bo ja ogółem miałem na wrzody operację w, w Gdańsku i nie w Gdańsku, tylko w Białymstoku, tu w Gigancie, całe te tam mój dziadek i całe te, ile ogółem duża jest, dużo jest potrzebność ogółem, żeby dobre były szpitale, żeby ludzi i dobrzy ludzie, żeby y, po prostu pracowali, leczyli, operowali, żeby wszystko po prostu robili na cacy. I po prostu ja ogółem zgłaszam y, taką propozycję do Ministerstwa Zdrowia, żeby trochę bardziej, może niedużo, czy tam co, ja wiem, że to oni dzień i noc, ja byłem sam parę razy w szpitalu, to ja wiem, jak oni dbają o ludzi, żeby jak z wypadkach, nie wypadkach giną, całe inne operują. Ja widziałem po prostu, ja proszę o Ministerstwa Zdrowia, żeby jakąś podwyżkę dla nich y, przygotować w tym roku, o początek roku. I to powinni, chociaż nie, nieduże jakieś pieniądze, po, oni mają dzień i noc do pracy, po nocach, po nocach i po dniach. dwanaście godzin biegać od sali, jeździć, operować, wszystko robić. Po prostu, panie ministrze, proszę y, zastanowić się i proszę w rządzie, żeby to, co ja powiedziałem, żeby to ktoś tam się wypowiedział na ten temat. Po prostu i dziękuję, i dziękuję za ten był, co do mnie telefon i po prostu o, obiecał, że mi pomoże może w jakiś sposób, jakąś pracę. Nawet mógłbym Sprzątać naokoło szpitala i szpital. Po prostu na pewno bym nic nie zrobił złego. To do, dobra każda praca, a nie siedzieć w biurze, być jakimś ministerstwem czy nie wiadomo kto. Po prostu nawet bym sprzątał, żeby było kolorowo. Na wiosnę będzie trawa rosła, kwiatki, wszystko pos- posadzić, żeby to naokoło, żeby to jak się szło, całe te, te tak remonty robią, jaki gigant teraz u nas wspaniały się zrobił.
<clears throat> Ja słyszałem, proszę pana, panie Wojciechu Suchodolski, że pan umiesz i tynkować, i, i malować, i no wszystko w remontach robić nawet.
Potrafię, bo ja wcześniej, jak ja świętej pamięci mój tato żył, to, to na ocieplenie przy komisariacie dwa bloki nawet robiłem tutaj y, czwórki, bo kiedyś na Świętojańskiej mieszkałem i po prostu po prostu robiłem na wysokościach całe te, jako, jako pomocnik całe te, ale to ogółem jest ciężka ogółem praca i lata idą po prostu i
I ja słyszałem, panie nawet Suchodolski, że pan pracował w Zieleni Miejskiej, czy to prawda? I pan umie sadzić kwiatki?
ja w zieleni to tam nie robiłem tak za bardzo. Ja miałem swoją, wcześniej ktoś mi po prostu dał do, u, przy, uf, do przekazał, żebym pilnował działkę. Tu już tych działek nie ma przy lotnisku w Białymstoku. Wszystko całe te, cały prezes na rowerem przyjeżdżał do mnie, dał do wszystkich działek, kluczy miałem. Jak tam chodzili ci działki, nie działki, okradali, wszystko, całe te palili. Ile tam ludzi ogółem zginęło.
A długo lat pan pracował na tych działkach i pilnował tych działek? Ile lat?
Nie, nie ile lat, po prostu ja byłem, nawet mojej działce to pogoniłem starszego człowieka, tulipana mi zerwał, yy, żółtego na rogu, schylił się, a okno było, ja byłem sam raz w domu, bo I wy, wybiegłem, drzwi otworzyłem, pobiegłem i pogoniłem go. Mówię, co, nie będę już mówił, co ja tam mówiłem. I po prostu ja na tyle chciałem to powiedzieć i dziękuję, że mnie ogółem oglądacie ludzie.
Jeszcze jedno pytanie na zakończenie, panie Wojciechu Suchodolski. A to jak działki pan pilnował, to różne działki były? Jakie wielkości?
No, no różne. To różne działki były. No normalne, nie wiem, pan na działkach nigdy nie był?
Byłem na działkach.
No właśnie. Pompy były całe te, jak ciepło było, to pompę, jak nawet właśnie ocieplenia robiłem na Mickiewicza i lato było, to blisko miałem do, do pracy ogółem. Pompę pompowałem wody, duży zbiornik wody, nagrzało się. Przyszedłem, to czy się umyć, ja ile razy tam i spałem. Bo ja ogółem, niektórzy pytają się, nawet ciebie się pytają, jaki on jest, co po prostu chyba w jaki sposób mnie poznaliście i po prostu pewnych ogółem rzeczy się nie opowiada. Ja próbuję prawdę mówić, co mam w głowie. I po prostu chcę, żebyście zastanowili się i ogółem dziękuję, że wczoraj nawet miałem... Dobrze, tutaj proszę, że wczoraj miałem telefon na z, z Holandii, że całe te, całe wszyscy nawet dzwonią i ja miałem kiedyś y, w szkole podstawówce mówili właśnie suchy, a teraz kiełbasę dostałem suchą. To zareklamowałem ogółem ją i ogółem bardzo dziękuję, że ludzie do mnie dzwonią, nas z Holandii, chcą rozmawiać i po prostu chciałbym dla ludzi przekazać, że ja mam na abonament telefon, po prostu ja nie mogę wyzwaniać, już mam ogółem sto siedemdziesiąt złotych do zapłacenia za telefon, już zapłaciłem trzydzieści pięć złotych i a tak będziecie nękać mnie, żeby dzwonić, rozmawiać z wami, to minuty, całe te, to piętnaście, dwadzieścia minut, to ile to pieniędzy trzeba. Ja po prostu, ja w Totolotka nie wygrałem żadnych pieniędzy i po prostu Ja muszę os- ostrożnie żyć, żeby żyć na tym świecie. Dziękuję.
Szanowny panie, na zakończenie jeszcze jedno pytanie, panie Wojciechu Suchodolski. Chciałem się zapytać się, bo pan powiedział, że pan pracował na wysokościach i, tak, i, i, i na działkach, działki pilnował. Czy pan umiesz obsługiwać piły motorowe spalinowe?
A co to pana interesuje ogółem?
To nie mnie, to nie mnie interesuje, ale proszę...
Co? No właśnie. No.
Za...
A na wózku widłowym ty kiedy w życiu jeździł? Ja mam na uprawnienia.
A pan wózkiem widłowym jeździł?
A co mam uprawnienia? Co nie masz? Nie widziałeś? Są w papierach moje uprawnienia na wóz, na wózki widłowe.
Widziałem. Potwierdzam, pot, potwierdzam, potwierdzam, że zgadza się pan Wojciech Suchodolski.
Na chłodni Białystok pra- pracowałem kiedyś.
To proszę opowiedzieć, to proszę powiedzieć o tej chłodni, jak pan pracował troszeczkę.
Już tej. To stara chłodnia już tej po tej stronie nie ma. Przy Dolidach. To ogółem Dolidy już są. Całe te. Tam kalafior, inne rzeczy, całe te się worki. To pakowałem te, to palety się. Jeden worek y, sześćdziesiąt kilo, nie pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, żeby nie kłamać. Całe te, o sześćset kilo jedna paleta, było trzeba, to ja parę razy tylko woziłem, bo jako miałem uprawnienia, jak nie było człowieka do wózku, a maszyny idą całe te, to było trzeba zabierać, żeby wolne miejsce było i trzeba do chłodni, do temperatury. Największa temperatura to naokoło lód był dwadzieścia dziewięć stopni, a było wcześ-, wcześniejsza jeszcze była sześć stopni. Po prostu to co jakiś czas była przerwa na herbatę, czy na kawę, czy też dawali posiłek o dziesiątej, zupę, kawałek kiełbasy, jak to się mówi, polskiej, kawałek chlebka polskiego i po prostu się jadło.
Bo, Bożego, tak? Chlebka.
Bożego, a jakiego? I po prostu tak to się właśnie robiło i jakoś po prostu trochę, trochę przypracowałem, trochę, a teraz ciężko ogółem z pracą, co to ciężko? No ciężko jest z pracą i po prostu chciałbym gdzieś normalnie zacząć pracować i normalnie Płacić podatki, całe te ludziom ogółem też pomagać. I na ten temat chciałem powiedzieć. No jakoś na początku jakiś czas nie pracowałem, jakoś lżejszą, całe te, normalnie, żeby się ruszać, całe te, z ludźmi rozmawiać, całe, to jest bardzo popularne. Rozmawiasz jak z człowiekiem jednym, drugim, trzecim, to masz ogółem wiedzę, co odpowiedzieć, na jakie pytanie, czego się dowiedzieć, ktoś się coś może się spytać. Po prostu chciałem powiedzieć i podziękować lu- ludziom, że mnie ogółem oglądają.
A może pan się...
Dobra, dziękuję już.
A os, os, ostatnie...
Dobra, proszę mi to wyłączyć ten, ten telefon. Nie,